Porsche dziewięćset jedenaście jest już z nami od ponad pięćdziesięciu lat. Na ulicach pojawia się właśnie ósma generacja tego legendarnego samochodu sportowego. Jeszcze szybsza, jeszcze mocniejsza, jeszcze większa, jeszcze bardziej ekonomiczna. Zapraszam Was na krótki przewodnik po zmianach w dziewięćset jedenaście, z którego dowiecie się, jak najszybciej odróżnić tę nową, ósmą generację od poprzedników. Zaczynamy. dziewięć jeden jeden dziewięć dziewięć dwa, zapamiętajcie tę zbitkę cyfr. No, chyba nie liczyliście tutaj na jakieś drastyczne zmiany, jeżeli chodzi o design. Samochód nieznacznie urósł na długość, ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsza w tym przypadku jest szerokość. Do tej pory było tak, że dziewięćset jedenaście z napędem na cztery koła były poszerzone, miały szersze tutaj bioderka. Te na dwa koła były, z napędem na dwa koła były węższe. Teraz tę szerokość zunifikowano. dziewięćset jedenaście jest po prostu szeroka, niezależnie od tego, czy ma napęd na cztery koła, czy tak jak tutaj na dwa. Te biodra poszerzyły się czterdzieści trzy milimetry na szerokość i to widać. To są naprawdę solidne bioderka. A obserwowanie tego elementu tutaj w bocznym lusterku jest jedną z najprzyjemniejszych rzeczy, jakich może dostarczyć Wam współczesna motoryzacja. Nowe dziewięćset jedenaście najłatwiej rozpoznacie oczywiście po tyle, po zadku. No tutaj zmiany jak na Porsche dziewięćset jedenaście są niemal rewolucyjne. Przede wszystkim ten poziomy light bar łączący teraz światła. No, optycznie poszerza nam to i tak szerokie dupsko i wygląda według mnie genialnie. Tutaj na tej wielkiej powierzchni może pojawić się oznaczenie wersji Carrera S na przykład, ale tak naprawdę nie chcecie tu mieć tych napisów, bo nie wyglądają jakoś super. Kolejnym bardzo istotną, bardzo istotną zmianą są wydechy, które teraz zostały wkomponowane w tylny zderzak. Dawniej wystawały spod spodu, teraz są w tylnym zderzaku i to jest niemal identyczny zabieg stylizacyjny jak w najbardziej ekstremalnej dziewięćset jedenaście, czyli w dziewięćset jedenaście G T dwa R S. Piękna sprawa.
A tak przy okazji to ten sportowy układ wydechowy z czarnymi końcówkami to jest opcja obowiązkowa, e, którą macie już za piętnaście tysięcy złotych. Urosło także tylne skrzydło, które ma dwie pozycje pracy w zależności od prędkości. Urosły także koła. Z przodu co prawda nadal dwadzieścia cali, ale z tyłu już dwadzieścia jeden cali. Do tej pory był to zabieg zarezerwowany tylko dla dziewięćset jedenaście G T trzy R S, także bazowa dziewięćset jedenaście przejmuje sporo z R S-ów i to według mnie jest piękna sprawa. Duże koła kryją duże tarcze hamulcowe. Tutaj mamy węglowo-ceramiczny, opcjonalny węglowo-ceramiczny układ hamulcowy. Najdroższą opcję, jaką możecie mieć w dziewięćset jedenaście, kosztuje bagatela czterdzieści osiem tysięcy złotych. Do tego fantastyczne opony Goodyear Eagle F jeden Asymmetric trzy. W ogóle Goodyear będzie miał teraz bardzo dużo wspólnego z najmocniejszymi Porsche. Z tyłu szerokość opony trzysta pięć milimetrów. Klamki. Gorący i kontrowersyjny temat w przypadku nowego dziewięćset jedenaście. E, są ładnie wkomponowane w nadwozie, wysuwają się po odryglowaniu zamka, działają bardzo ciężko, solidnie. E, no i cóż, to na pewno nie były tanie rzeczy. Sądzę, że można było lepiej spożytkować pieniądze przeznaczone na opracowanie tych klamek gdzieś w innym miejscu dziewięćset jedenaście. Płynnie przechodzimy do przodu. Tutaj zmiany nieco bardziej subtelne, ale jeżeli teraz zwrócę na nie, na nie waszą uwagę, to będziecie bezbłędnie wyłapywać. Po pierwsze, na pokrywie bagażnika pojawiają się takie dosyć wyraźne przetłoczenia. To jest bardzo charakterystyczny element, jeżeli chodzi o dziewięć dziewięć dwa. Poza tym wloty powietrza na dole w zderzaku zostały optycznie połączone tym czarnym elementem. I teraz tak to wygląda. Światła, co prawda ten kultowy kształt pozostał niezmieniony, ale to, co dzieje się we wnętrzu, to jest zupełna, e, nowość. Teraz w dziewięćset jedenaście możecie mieć matrycowe światła L E D. Dodatek za około szesnaście tysięcy złotych. Po pierwsze, genialnie świecą, wycinają wszystko, co powinny, e, ze snopu światła. Po drugie, genialnie wyglądają tutaj, e, design tego elementu. No, robi wrażenie.
Osiągi, nie mogło być inaczej, oczywiście też wzrosły. Teraz Carrera S ma czterysta pięćdziesiąt koni, a to tyle co dziewięćset jedenaście G T S poprzedniej generacji. Te trzydzieści koni więcej względem poprzednika uzyskano dzięki dwóm większym turbosprężar-, turbosprężarkom zero do stu kilometrów na godzinę z pakietem Sport Chrono trzy i pół sekundy. To też osiągi porównywalne z G T S-ami poprzedniej generacji. No, te osiągi tego powera naprawdę czuć. Nawet te trzystupięciomilimetrowe opony mają czasami problem z ogarnięciem tej mocy. Nie wiem, czy jesteście gotowi, żeby zobaczyć moc i potęgę tego sześciocylindrowego, trzylitrowego boksera w całej okazałości, ale zaryzykujmy. Gotowi? Tada! Tak, to jest generalnie wszystko, jeżeli chodzi o silnik w dziewięćset jedenaście. Swoją drogą to jest ciekawy element, ale są teleskopy. Te wszystkie zmiany sprawiają, że nowe dziewięćset jedenaście jest aż o pięć sekund szybsze od poprzedniczki na Nürburgringu. pięć sekund to jest naprawdę przepaść. Ten lepszy czas uzyskuje mimo tego, że jest cięższym samochodem. To dziewięćset jedenaście jest o pięćdziesiąt pięć kilogramów cięższe od poprzedniczki. dziesięć kilogramów zawdzięczamy tylko i wyłącznie filtrowi cząstek stałych, stałych, który musiał się tu znaleźć. dwadzieścia kilogramów więcej to nowa ośmiobiegowa teraz skrzynia P D K. To osiem biegów to przygotowanie pod napęd hybrydowy, który trafi do dziewięćset jedenaście za cztery lata przy okazji faceliftingu. A skoro przy skrzyni jesteśmy, to przejdźmy do środka. Pierwszym elementem, który rzuca się w oczy we wnętrzu nowego dziewięćset jedenaście, jest ten lewarek skrzyni biegów. No, jest teraz wielkości kluczyka. Na zdjęciach i na filmie zapewne wygląda komicznie, ale tak naprawdę w użytkowaniu jest genialnie ergonomiczny. Mała rzecz, a cieszy. Co prawda straciliśmy możliwość manualnej zmiany biegów lewarkiem, ale widocznie Porsche uznało, że i tak z tej opcji nie korzystaliście. Poza tym we wnętrzu same nowości, cały projekt jest znacznie bardziej rozciągnięty w poziomie, dużo więcej poziomych linii. No i przetoczyła się tu cyfrowa rewolucja, poznikało większość przycisków. Teraz tu, gdzie były przyciski, mamy dwa gołe panele, można tu sobie coś nakleić. No i ekran systemu multimedialnego, znany z innych modeli Porsche. Nie jest to największy ekran, jaki możecie dostać w markach premium. Niemniej szybkością działania znakomicie nawiązuje do osiągów dziewięćset jedenaście. Nie mam mu nic do zarzucenia.
Porsche, tak jak zresztą i cały koncern Volkswagena, doskonale wie, że trochę fizycznych przycisków mimo wszystko trzeba zostawić i również mamy je w Porsche. Są genialnie tutaj wkomponowane w konsolę środkową, chociaż mają jedną wadę. Od razu zdradzają, że zaoszczędziliście na opcjach w dziewięćset jedenaście, bo na przykład jeżeli nie zamówicie automatycznego podnoszenia przedniej osi za dwanaście tysięcy, to tu po prostu będziecie mieć kolejny generyczny przycisk, pod którym możecie sobie zdefiniować dowolną funkcję, no ale będzie widać, że tej opcji nie macie. Fizyczne, genialne przyciski zostały również do obsługi klimatyzacji. Super sprawa. Fotele opcjonalnie regulowane we wszystkich kierunkach. To jest nieistotne. Istotne jest to, że są wentylowane i podgrzewane i tą wentylację i podgrzewanie można włączyć jednocześnie, a więc test na premium zaliczony. Wiele nowości również przed oczami kierowcy. Po pierwsze kierownica. Porsche robi naprawdę genialne kierownice. Nie inaczej jest w przypadku tej opcjonalnej kierownicy G T, chociaż mam do niej kilka uwag. Z generacji na generację wydaje mi się, że te kierownice w Porsche stają się coraz bardziej plastikowe. Jeszcze kiedyś mieliśmy tutaj aluminiowe obwódki. Teraz jest czarny plastik. Popatrzcie też, co się stało z pokrętłem Sport y, od wyboru trybów jazdy, z pokrętłem Sport Chrono. Wydaje mi się, że jego design stał się znacznie uboższy niż do tej pory. A skoro już przy trybach jazdy jesteśmy, to doszedł nowy tryb jazdy Wet. Z przodu w nadkolach są mikrofony, które na podstawie dźwięku rejestrują to, kiedy zaczynacie jechać po mokrym czy w deszczu i odpowiednio sugerują zmianę trybu na wet, dzięki któremu samochód staje się bardziej łagodny i potulny. Widocznie Porsche uznało, że nie ogarniacie na mokrym. Nie mogło oczywiście zabraknąć cyfrowej tablicy wskaźników. Zwróćcie uwagę, jak ona jest pięknie wygięta i wkomponowana w deskę rozdzielczą. Według mnie to najładniejsze cyfrowe zegary, jakie obecnie otrzymuje, możecie otrzymać w markach premium, tym bardziej, że zwieńczone analogowym obrotomierzem. Spieszmy się kochać takie analogowe wskaźniki, one szybko odchodzą, chociaż znów tu mógłbym mieć drobne zastrzeżenie do tego, że ten prędkość obrotomierz jest troszkę plastikowy, ta tutaj obwódka. No dobra, muszę jeszcze wspomnieć o cup holderach. Te cudownie przekombinowane uchwyty na kubki, które do tej pory wysuwały się stąd, zostały zastąpione prostszym rozwiązaniem. Jeden mamy tu, drugi może być, wydaje mi się, że jest to opcja bezpłatna.
Montowany tutaj w ten sposób. Proszę bardzo. No i na koniec najważniejsza kwestia, czyli to, jak jeździ nowe dziewięćset jedenaście. No i nie będę tutaj przed Wami ściemniał, ja nie jestem ekspertem od dziewięćset jedenaście, dawno nie jeździłem poprzednią generacją, w związku z tym nie jestem w stanie odnieść i porównać bezpośrednio tej nowej generacji do poprzedników. Jestem natomiast w stanie Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o sportowe doznania z jazdy tym samochodem, to są one na zupełnie dużo wyższym poziomie w porównaniu z tym, co dzieje się w najmocniejszych kupetach od niemieckich marek premium. To jest po prostu nadal fantastyczny samochód sportowy czystej krwi. Dzięki.